Cześć kochani, słuchajcie, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o źle zamontowanym zaworze temperaturowym. Źle zamontowany jest. Słuchajcie, ten co tutaj mam, co zamontowałem jego, żeby puszczać odpowiednią temperaturę na grzejniki, tak? Słuchajcie, i jest źle zamontowany. Zrobiłem błąd, nie doczytałem, nie doinformowałem się. Słuchajcie, ale błąd zostanie dzisiaj naprawiony. Dlaczego jest źle podłączony? Słuchajcie, tu przychodzi rurka z bojlera, nie bojlera, tylko bufora. Z bufora przychodzi tutaj rurka. Tu przychodzi rurka z powrotu, tak? Przychodzi rurka, czyli z, z, z chłodną wodą z grzejników. I tu miało się mieszać i miało puszczać temperaturę odpowiednią ustawioną z powrotem na grzejniki. I jest źle zamontowany ze względu na to, że tu idzie zasilanie od góry, idzie zasilanie od góry, yy, a tu ten powrót, yy, pompka ssie, czyli ciągnie. I stąd też zasysa tą wodę. Tutaj stąd ciągnie, czyli z powrotu ciągnie rurka, ten rurka, pompka ciągnie tą rurką i leci do bufora. I nie ma ciśnienia w tej rurce. A żeby to się dobrze mieszało, to musi być ciśnienie stąd, czyli zasilanie z bufora i ciśnienie z powrotu. I dlatego jest źle zamontowany, bo po prostu ciągnie jakby w tą stronę. Ale zawór nie puszcza tutaj ciepłej wody, więc jest słabo mieszane lub prawie wcale. Różnica temperatur na buforze i na rurce wyjściowej jest różnicą dwóch stopni. Więc dlatego ten zawór nie może być zamontowany tutaj, a będzie zamontowany, wam pokażę gdzie, bo tutaj jest zasilanie grzejników stąd i tą rurką leci pompka, która pcha wodę do zbiornika. Tak? Czyli ona ssie. I teraz ja ten zawór stamtąd wykręcę i podłączę go tu. Czyli stąd pójdzie rurka do góry. Tutaj jeszcze jedna. I tu, zaraz czekajcie, tylko wejdę dookoła. I tu wepnę się z tą rurką. Czyli pompka będzie częściowo pchała do zbiornika chłodną wodę i częściowo rurką nową, która tutaj będzie, będzie pchała do zaworu. I tutaj dopiero będzie system mieszający ten zawór temperaturowy i stąd poleci wszystko rurką na grzejniki. Czyli tutaj będzie dalej to podpięte, czyli to zmostkujemy, że tak powiem, te dwie rureczki zmostkujemy, tą rureczkę stąd zaślepimy, zaślepimy albo ją całkiem wyrzucimy. Tak, muszę odjechać, żebyście to widzieli. Zaślepimy ją albo w ogóle w, w, połączymy to tutaj, żeby to po prostu tej rurki tutaj nie było, więc skasujemy to. I wtedy zawór będzie dobrze zamontowany. A na chwilę obecną jest źle. Dobra, ale koniec gadania. Bierzemy się za robotę. Także widzimy się za chwilę lub najlepiej to w następnym filmiku. Nie? Dobra, tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, cześć.